Piłkarze wypożyczeni z Realu Madryt. Jak sobie radzą? Alvaro Rodrihuez po raz drugi. Niestety nie mam dobrych informacji dla kibiców Los Blancos. Alvaro przepadł w Getafe. Dlaczego tak mówię? Ano dlatego, że odkąd ostatni raz o nim nagrywałem, czyli od 14 grudnia, dostał od Pepe Bordalasa we wszystkich rozgrywkach 265 minut, co daje średnią na poziomie 22 minut na mecz. Niestety ta średnia jest głównie podbijana przez mecze ze słabeuszami w Copa del Rey. 4 mecze przesiedział w całości na ławce, w jednym dostał tylko minutę, a z Atletico w Pucharze Króla nawet nie dostał się do kadry. W tym roku ma tylko jedną strzeloną bramkę i to z czwartoligowcem właśnie w Pucharze. W tym samym meczu dostał czerwoną kartkę. Przed nim w hierarchii wydaje się być aż czterech piłkarzy Getafe: Bertuk Yildirim, Christantus Uche, Juanmi oraz Borja Mayoral. I w sumie trudno powiedzieć cokolwiek więcej o Urugwajczyku. Trener mu nie ufa, słabo prezentuje się na boisku i po prostu zawodzi. Kibice Realu, dajcie znać, czy ciągle wierzycie w Alvaro i obserwujcie po więcej La Liga.